Co tam, kochani? Przyzwyczailiście się już do tego, że w odcinkach Przecierać szlaki łapie żywe zwierzęta. Ale dziś zrobimy coś trochę innego. Wyruszamy w głąb stanu Utah w poszukiwaniu śladów dinozaurów. Jak większość z was wie, absolutnie uwielbiam dinozaury, więc zamienię swój kowbojski kapelusz na ten kask. I wyruszymy na przejażdżkę tymi niesamowitymi Polaris RZR po trudnym i nierównym terenie, aby poszukać tych śladów. No dobra, lecimy, chłopaki! To będzie niesamowite! Woo! Przecierać szlaki. Podczas większości naszych wypraw przecieramy szlaki pieszo, jednak czasami najlepszym sposobem na szybkie pokonanie wielu kilometrów jest skorzystanie z pojazdu terenowego. Dzisiaj załoga i ja jesteśmy w Hurricane w stanie Utah, jednym z najlepszych miejsc na zachodzie, w którym można znaleźć i zbliżyć się do śladów dinozaurów. To niesamowite! Udało się! Chodźmy tam i znajdźmy ślady! Woo! O Boże, to epickie! Już samo otoczenie jest nie do pobicia. Jest gorąco, jest sporo kurzu. Widzicie, ile kurzu się ze mnie sypie?
O tak.
Jest, ile może być? 35 stopni?
Co najmniej.
Co najmniej 35 stopni i spójrzcie, jakie to jest suche, jak pieprz. Sprawdźcie to. Spójrzcie, czerwony pył. Niesamowite jest to, że kiedyś dinozaury chodziły po tym środowisku. No dobrze, myślę, że jeśli pojedziemy przez ten wąwóz, to coś znajdziemy. Wow, spójrzcie na to. Dinozaury tędy przechodziły. To jest cały obszar, który będziemy eksplorować tutaj z boku. My jesteśmy tu. Są ślady megapnozaura i dilofozaura. Dilofozaury są znacznie większe. Widzicie? O tutaj? Ogromny w porównaniu do człowieka. Nie potrafię sobie wyobrazić, jakby było zobaczyć jednego z nich spacerującego w tym otoczeniu 120 milionów lat temu. Okej, poszukajmy śladów.
Nawet jeśli to jest nachylone, to kiedyś, zanim woda przepłynęła tędy i zniszczyła skałę, mogło to być bardziej płaskie, więc zawsze patrzę pod kątem, szukając jakiegokolwiek wgłębienia w skale, które mogłoby być śladem. Spójrzcie, jakie to mylące, wygląda prawie jak palec. O, tutaj. A, ciekawe, czy to może być ślad. Nie jest wystarczająco wyraźny, żeby to udowodnić. Okej, idźmy dalej. To jest naprawdę świetne podłoże. Spójrz na to, spójrz na to, Mark, spójrz. Właśnie znaleźliśmy pierwszy zestaw śladów dinozaura. To megapnozaur, mały, chodzący w pozycji wyprostowanej teropod. Można zobaczyć, jak to zwierzę poruszało się w swoim otoczeniu. Stanę tuż obok śladu. Spójrz na ten krok. Wow! Ale to fajne, spacerować obok dinozaurów. Myślałeś, że kiedyś to zrobisz, Mark?
Nie, nigdy nie sądziłem, że zobaczę trup dinozaura.
Wiem.
To niesamowite.
Sprawdź to. To jest naprawdę fajne. Skręcił ostro w tym miejscu i prawdopodobnie skierował się w tamtym kierunku. Ale jeśli podejdziesz trochę dalej, zobaczysz większe ślady dilofozaura. Chodźmy. To są ślady dilofozaura. Spójrz, jakie duże było to zwierzę. Tutaj, chodźmy tędy, tu będzie widać lepiej. Spójrzcie na to.
Wow.
Wow, ale olbrzym. Dilofozaur stał się sławny, ponieważ wystąpił w filmie Stevena Spielberga Jurassic Park. Jeśli pamiętacie, to był ten, który miał duży kołnierz, który się rozkładał i pluł jadem. Naukowcy nie wierzą, że ten dinozaur faktycznie miał taki kołnierz, ale twórcy filmu pozwolili sobie nadać temu dinozaurowi takie cechy, żeby uczynić go odrobinę straszniejszym. Spójrzcie, jakie są duże. W filmie pokazany dilofozaur był znacznie mniejszy, ale możecie zobaczyć po mojej ręce, gdy porównam wielkość, że nie jest to mięsożerca, na którego chcielibyście się natknąć tutaj na pustyni. Czyż to niesamowite?
Czy kiedykolwiek myślałeś, że będziesz stał na śladach dinozaurów?
Nie, nie myślałem. Nigdy wcześniej nie widziałem śladów dinozaura w rzeczywistości, a gdy włożysz rękę w ślad, możesz wręcz poczuć energię tego zwierzęcia. O tak, gdy włożysz rękę w ten ślad. Okej, więc te ślady, które tutaj oglądamy, każdy może przyjść i je zobaczyć. Teraz chcemy wybrać się na pustynię i zobaczyć, czy znajdziemy jakieś sami. Jesteście gotowi, by to zrobić?
Pewnie.
Będzie sucho, będzie gorąco i będzie mnóstwo kurzu, ale jestem pewien, że sami znajdziemy jakieś ślady. Jest jakaś dziura. O, spójrzcie na to! To może być ślad! Tak! Częs, chodź, spójrz na to! Jest jeden tutaj i jeden tutaj. Wow! Myślę, że to jest to! Myślę, że to prawdziwe ślady dinozaurów. Ten tutaj jest prawie idealny. Przygotuj kamerę. Chodź tu, spójrz na to. Spójrz mi przez ramię i patrz na to. Trzy wyraźne ślady palców. Obsypię cię piaskiem. Gotowy?
Tak! Nie ma co do tego wątpliwości. To był teropod chodzący w pozycji wyprostowanej. Najprawdopodobniej mięsożerca, biorąc pod uwagę wielkość tych śladów, myślę, że miał prawdopodobnie 1,20 m wysokości, około 3 metrów długości. Nie chciałbyś się natknąć na to zwierzę 65 milionów lat temu. O kurczę, ale to ekscytujące! Dawaj pionę! Nie mogę uwierzyć, że naprawdę natknęliśmy się na ślady. Spójrzcie, macie tu jeden i spójrzcie na te ślady. Odtąd dotąd i krótsze tam, postawione, a potem odbite. I kto wie, może ta skała rozpadła się miliony lat temu. Ale jeden ślad jest tutaj i drugi tam. I o mój Boże, natknęliśmy się na tropy dinozaurów. I to było celem numer 1. Znaleźć ślady dinozaurów. I znaleźliśmy je. Dobra wiadomość jest taka, że mamy jeszcze parę godzin na pustyni i mamy te RZR-y. Więc celem numer 2 będzie udanie się na wydmy i świetna zabawa. Mam nadzieję, że jesteście gotowi, bo to będzie niesamowite.
No dobra, dawajcie chłopaki.
Uhu! Co tam?
No i co stary, zabraliśmy cię w teren.
Tak, to jest ekstra.
No wiesz, czy możesz sobie wyobrazić lepszą podróż, w którą mógłbyś się wybrać?
Nie, ściany w pomieszczeniu montażowym nie wyglądają jak te góry.
<laughs> Tu jest niesamowicie.
Tak, utknąłem! O tak! Uhu! Tu jest trochę nierówno!
Nie wiem, czy uchwyciłem całość, ale było nieźle.
Auć!
Jesteś cały?
No tak, kochani. Zasada numer 1. Jeśli przewrócicie pojazd, zawsze trzymajcie ręce wewnątrz. Na szczęście nic mi się nie stało. O rany. W ogóle ledwo skręcałem. Nie wiem, jak to się stało.
Ale no, tak, przewróciłem się. Wiecie co, albo spadam z klifów, albo przewracam pojazdy. Dlatego zazwyczaj nie pozwalamy mi na takie rzeczy. <laughs> Dobrą lekcją z tego jest to, że jeśli wpadniesz w taki poślizg, po prostu trzymaj kierownicę, trzymaj ręce wewnątrz. Zawsze zapinaj pasy, zawsze noś kask. Jak dotąd wychodzę z tych wypadków bez szwanku. Jutro mogą mnie trochę boleć plecy i szyja, ale nie będzie złamanych kości ani szwów. Musimy zabezpieczyć drzwi liną bungee, bo są zepsute. Pękł dach. Złamałem go. I chyba kupiłem zespołowi Brave Wilderness RZR-a, bo naprawa tego egzemplarza będzie naprawdę kosztowna. Moja wina.
Dobra, Kojocie. Tak to się robi w Utah.
Tak, uważam, że to był niezwykle udany dzień. Znaleźliśmy tropy dinozaurów, to było niesamowite. Potem przyjechaliśmy na wydmy, żeby rozkopać piasek naszymi rejsorami. No i ja trochę się przewróciłem, ale nie ma złamanych kości ani obrażeń. I po raz kolejny wyszedłem cało z wpadki w serii Przecierać szlaki. Mogę tylko powiedzieć, że stan Utah jest niesamowicie epicki. Tak jest! Jestem Coyote Peterson! Bądź odważny! Pozostań dziki! Zawsze zakładaj kask! Do zobaczenia podczas kolejnej przygody! Ruszamy! Zapinajcie pasy! Jej!